Szanowni mieszkańcy, nazywam się Dominika Piotrowska i ubiegam się o urząd burmistrza Golubia Dobrzynia. Od ponad 9 lat jestem Państwa radną. Od zawsze działam aktywnie na rzecz mieszkańców i rozwoju naszego miasta. Tu się urodziłam, tu działam, tu pracuję. Kupuję warzywa u lokalnych sklepikarzy. Udało nam się wspólnie zrealizować mnóstwo ważnych projektów i tych wspierających przedsiębiorców, ale również spotkania i warsztaty dla dzieci, młodzieży, seniorów. Jak na przykład projekt Osiedle Leśne Powrót do Natury, Akademia Młodego Lidera, czy regularne spotkania z cyklu Kobieta w roli głównej. Tych projektów jest dużo więcej i nie sposób ich wszystkich wymienić, ale myślę, że nie raz spotkaliśmy się na nich, na ulicach naszego miasta. Dla mnie ważne jest wsparcie mieszkańców, budowanie społeczeństwa obywatelskiego, dialog, a przede wszystkim to, aby każdy patrzył na Golub Dobrzyń jako miejsce do własnego rozwoju, mieszkania i znalezienia pracy i aktywnego spędzania wolnego czasu z bliskimi. Dlatego boiska sportowe, mieszkania, zakłady pracy, oferta kulturalna i sportowa, bezpieczna droga do pracy i bezpieczny chodnik w drodze z przedszkola są moimi priorytetami. Najważniejszym punktem naszej strategii jest skuteczne pozyskiwanie środków zewnętrznych. Golub Dobrzyń może być miastem rozwoju, pełnym turystów, szlaków, ziół Anny Wazówny, miejscem, gdzie chcemy zapraszać znajomych na spacery wzdłuż Drwęcy czy na spływy kajakowe. Może być ważną stolicą powiatu. Jestem osobą, która wyciągnie potencjał z tego miasta. Proszę mi zaufać i oddać na mnie głos 7 kwietnia podczas wyborów samorządowych. Proszę również oddać drugi głos na kandydatkę lub kandydata do Rady Miasta Golubia Dobrzynia z naszej listy Komitetu Wyborczego Wyborców Dominiki Piotrowskiej, Aktywni i Skuteczni. To ludzie, którzy od lat działają i budują dobry wizerunek Golubia Dobrzynia. Pozdrawiam serdecznie, Dominika Piotrowska, kandydatka na burmistrza Golubia Dobrzynia.